siedemnastego maja. Noc prawdopodobnie mogły być przymrozki albo blisko zera. Znowu jedna włóknina w malinach zerwana z jednej strony. Całkiem możliwe, że już nie mieszczą się maliny, bo rządek jest po prostu za szeroki. No ale jeszcze jedną noc, może dwie, będą musiały być przykryte. Także zabieram się za robotę, przykrywam maliny, obserwuję. Uszkodzeń mrozowych raczej nie ma. To jest od, no leciutko podbrązowiałe liście. To jest od włókniny, od nacisku włókniny. Przykrywamy.